Hej, hej wszystkim, z tej strony Prestigo, witam was w kolejnym rzucie okiem w tym. Dzisiaj rzucamy okiem na grę Plague Incorporation. Prawdopodobnie taki jest tytuł, dokładnie tytuł to będzie w nazwie. Ciężko mi powiedzieć, co to jest, ok. E, ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, ten tytuł jest, jest tytuł angielski i... Mm, o. I po prostu ciężko mi powiedzieć. Gra ta jest taką grą nietypową, niedawno się pojawiła na Steamie i część z was może tą grę kojarzyć z wersji na telefony komórkowe, przepraszam was na chwilę. Dobra, przepraszam was za to. Z wersji na telefony komórkowe albo we flaszówce był ten sam pomysł, a flaszówka nazywa się Pandemic. Czyli jak pewnie już niektórzy kojarzą po tytule, jest to gra, w której jesteśmy wirusem, bakterią, pasożytem, nie wiem jak to się nazywa, chyba patogeny, takie coś, co roznosi choroby ogólnie. E, znaczy, ogólnie chorobą jesteśmy, pod różną postacią. Naszym celem jest po prostu zabicie całego życia na świecie. Gra jest w fazie alfa albo beta, ale sądzę, że w alfa nigdzie tego nie widzę. Jak widzicie, ja mam odblokowane bakterie i wi- wirusa. Jak widzicie, oczywiście tutaj już na, przy wyborze się różni. To jest dużym plusem, bardzo fajnie to wygląda. Dalej są grzyby, e, pasożyty, to nie wiem co to jest, nanowirusy, broń biolo- biologiczna, a jakaś plaga. Mm. Uuu, nice. Not your cheat. O kurde. Evolve the power of the god. Widzę, że dalej jest ten i ten o, robak oraz Necora wirus są jeszcze niedostępne w buildzie alfa. Ja wczoraj udało mi się odblokować wirus, więc sobie zagram wirusem. Tak widzicie, jest naprawdę dużo opcji, więc grę można kilkanaście razy przejść. Dalej, kolejnym, kolejną rzeczą jest, są jest tak, tak zwane, mm, że możemy modyfikować genetyczny kod. Ja niestety grę raz skończyłem, mam tylko odblokowanego A T P boosta i że dostaję mm, bonusowe D N A na początek. Oczywiście, jak widzicie, mm, mm, po prostu najróżniejsze pełno tych jest takich mm, perki, że różne na przykład give up, w suchych klimatach, w wilgotnych, jak jest małe zagęszczenie, duże zagęszczenie, uuu, że wszędzie dostajemy i to po prostu się odblokowuje, jak kończymy grę. <clears throat> Dalej, są cztery poziomy trudności. Pierwszy, że ludzie nie myją rąk, doktorzy Um, nie pracują w ogóle. Mm, I chorzy ludzie coś tam dają. Nie, ja gram zawsze na normalu, że duża ilość populacji myje ręce, doktorzy pracują trzy dni w tygodniu i chorzy ludzie są ignorowani. Na brutalnym, że jestem, że bardzo często mm, myją ręce, doktorzy nigdy nie idą do domu i chorzy ludzie są zamykani w więzieniach. I brutalny. Genetyczny Dirt Impacts, coś tam, mm, coś związane z ewolucją, nie wiem dokładnie, nie chcę kaleczyć tego. Doktorzy inwest coś tam, że naprawdę jest po prostu ciężko wygrać. Ogólnie, że jest po prostu naprawdę trudny. Ja gram na normalu, mój wirus jak zwykle się... <clears throat> Może jakby ten nazwać go... E, anty... Nazwę swojego <laughs> wirusa Antynadzieja. Jest taki fajny. I widzicie, to jest właśnie ekran naszego świata Select. Mamy po prostu nam tłumaczenie, będę już mówił. Populacja na świecie jest sześć milionów, sześć miliardów osiemset jedenaście milionów tam z hakiem. I początkowo wybieramy mm, kraj, jak widzicie, krajów jest dużo, jest nawet Polska, co jest dobrym ten, Afryka. Oczywiście nie ma odwzorowanych wszystkich krajów, kurde. Przez przypadek zacząłem a, w środkowej Afryce. Mm, a, tych opcji. Jak widzicie, zaczynamy w odpowiednim kraju. Naszym celem jest po prostu zainfekowanie. Ee, chodzi o to, że każdy z tych, nie wiem jak to nazwać, każda z chorób, którą gramy, oczywiście wiem, że choroba to jest złe słowo, posiada jakiś inny bonus, na przykład bakteria, bakteria ma coś tam, a wiem, na przykład wirus to nam pisze, że e, randomowo ewoluuje, szybko randomowo ewoluuje i może być ciężka w kontroli i kosztuje D N A, które tutaj widzicie, do, żeby wyłączyć daną ewolucję. I tutaj, tak jak widzieliście, włączyłem, tu jest tak. To jest, startujemy tutaj, gdzie startujemy, jaka jest trudno, ile D N A użyliśmy, ile mamy śmierci dziennie, jaka jest średnia śmierci, ile średnio śmierci mamy na ogólnie, ile jest mamy dziennie, e, jaka tam genetyka, nie wiem, jaki typ plagi, o, plaga, to jest dobre słowo. Dalej. I tutaj mamy właśnie możliwości rozwijania wirusa. Jak, jak go przenosimy? Na przykład Effective Hot Climates, o, Znajdujemy się w Afryce, więc hot klimat, więc ja pójdę w insekty, że insekty będą mi bardziej roznosić. To korzysta z D N A. Jak widzicie, D W, e, że jakby cofnięcie tego kosztuje nas też D N A. W tym wypadku wirus. Dalej. Symptomy. Symptomy, które po prostu się objawiają mm, podczas gry, jak po prostu na przykład, że nie wiem, e, kaszel, jakieś e, wymioty, ogólnie wszystko związane z tym, jak nasz wirus oddziaływuje. To się no, na początkowo, ja rzadko inwestuję na samym początku, bo chcę, żeby jak najwięcej osób było zarażonych i mm, zdolności, czyli odporność na wysokie e, temperatury, odporność na zimne, odporność na leki i w tym wypadku dla wirusa, mm, że wirus, e, większa szansa, że wirus randomowo będzie ewoluował. Ale my wam pokażemy. Mm, you have to piszę, no bo takie wiecie, po prostu dodatkowe. Jak widzicie, na całym świecie mamy aż dwóch zarażonych, trzech. Za to dostajemy oczywiście mm, e, bonus do D N A. Widzicie, już mamy siedmiu zarażonych. To będzie po prostu taki rzut okiem połączony z jedną e, rozgrywką. Jak widzicie, po świecie latają samoloty. Mm. Okej. Transmisja, coś tu tak suchy. E, travel to dust place. O. Okej, to się przyda, bo mm, to mi pozwala na transport samolotami. Co prawda tutaj u mnie nie zbytnio nie e, z południowej Afryki nie latają, ale jak się rozprzestrzeni na, całą, na, połud-, na kolejne kraje Afryki, to po prostu jest. E, można powiedzieć, jest kilka takich miejsc. Widzicie, że syndrom nausea, co to jest? Senność? Nie. A, a ból, bóle żołądka związane z żołądkiem. Widzicie, to jest randomowo, że ewoluuje. Dlatego wirus jest, nie będę ukrywał, ciężki, ponieważ on dość szybko mm, zaczyna ewoluować e, w rzeczy, które mm, po prostu możemy nie chcieć, czyli jakieś te symptomy. Jak widzicie, ja sobie opracowałem, że było. E, jak widzicie, już mamy dwieście czterdzieści, o, wow, zaczyna ładnie rosnąć i to głównie w, w południowej Afryce. I zależnie od tego, jak mm, tutaj można ewoluował, tylko na przykład, nie wiem, odporność na ogień, ale jeszcze nie mogę. Albo nie, nie. W sumie jak ja mam ten, to na zimno bym mógł pracować, żebym mógł łatwiej się dostać do... E, no, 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 do tych, do zimniejszych krajów. Widzicie, widzicie, im więcej ludzi mam zainfekowanych, w tym wypadku w centralnej Afryce, tym po prostu szybciej rośnie liczba zainfekowanych. W grze dostajemy też takie bonusy, jak widzieliście, takie znaczek D N A, on pozwala mi na, widzicie, anemię teraz, że mój wirus się, widzicie, ta, tysiące ludzi są już zainfekowani w Afryce, miło. Zobaczmy jeszcze, co tam transmisję tu wzrośnie.
W rural, czyli słabo zaludnionych, czyli mi się opłaca, bo o, widzicie, pie-, e, przeskoczyliśmy właśnie, nas wirus przekroczył do Libii, czyli do drugiego kraju. Zawsze jak przeskakujemy do, mm, zajmujemy nowy region, to się pokazuje taki znacznik. Biohazard to chyba się nazywa, że po prostu tam jest wirus i tam zaczynają się zarażenia. O, widzicie tu teraz tutaj kolejny kraj Afryki, Antyhope. Mm, czyli to, co zrobiłem, że mm, słabo zaludnione, to była dobra decyzja, bo bardzo łatwo mm, teraz Afrykę y, całą praktycznie mm, mm, zajmuje. Widzicie, Angola jest zajęta, Centralna Afryka, tutaj Libia, Wschodnia Afryka. Oczywiście mm, ilość zarażeń nadal jest mała. E, dalej. E, o, teraz pójdę w ptaki albo w szczury. Szczury jest dobrym pomysłem, jak się, nie wiem, zaczyna w regionach takich bardziej, e, bardziej zaludnionych regionach. Hemofilia, wy-, wypadałoby ją sprzedać, bo ja nie chcę tak, żeby się zaczynało ebola. Właśnie dlatego wirus jest ciężki, bo trzeba czasami zainwestować w deewolucję jakiegoś. Jak widzicie, wraz ze wzrostem, e, ludności zainfekowanej w danym regionie pojawiają się takie czerwone kropki. Mm, oznacza to, jak dużo osób jest zainfekowanych. Jak widzicie, tutaj już po prostu rośnie lawinowo. Anti-hope more people than T B are very infectious disaster, że już mamy, widzicie, mi-, w milionach po prostu nam rośnie. Oczywiście nie wiem, transmisja, zobaczę, co tam jeszcze mogę. Jeszcze nie mogę nic. Szczury. Ale widzicie, tutaj już po prostu masakrycznie rośnie. A sąsiednie kraje jakoś się jeszcze opierają. Najszybciej to po prostu już tutaj rośnie, bo mamy taką ilość zarażonych. Mm, no teraz na przykład zarażyliśmy w samej centralnej Afryce więcej ludzi niż H I V. W tym wypadku mamy już osiemdziesiąt, prawie miliard, nie, prawie sto milionów ludzi na całym świecie, z czego sto sześć milionów to jest w samej tym. Ja pójdę w szczury, bo chcę jak najszybciej po prostu pozajmować, ale niestety przez przypadek tutaj zacząłem i trochę kiepsko jest. Jak widzicie, tutaj już jest ten.
Jak widzicie, tu pojawia się pierwszy taki komunikat, że jakiś tam doktor właśnie w centralnej Afryce, zazwyczaj to jest w kraju, gdzie zaczynamy, odkrył mm, antyhopa, czyli nasz wirus. O, zajęliśmy właśnie e, Egipt, co jest dobrym e, znakiem, ponieważ z Egiptu mamy lotnisko i dwa porty, czyli będziemy mogli się roznosić e, drogą morską i powietrzną na kolejne kraje. Ale Afryka widzę, że już też jest. Hemofilia znowuż. U. Ja nie chcę tego, na razie przynajmniej. Po prostu dlatego wirus jest ciężki, bo... Mm, co, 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 co? Nowa Zelandia zaczyna pracować nad szczepionką, kurde. Ja praktycznie mam małą ilość ten, zainfekowanych, ale już, o, jak widzicie, o. Tutaj wolę sobie zwolnić, bo na przykład widzicie już samolotem do Japonii nasza infekcja poleciała. Teraz zaczyna się tak naprawdę zabawa, bo mm, liczba zarażonych rośnie coraz bardziej. E, liczba śmierci jest mała, trafiliśmy do Brazylii. Oj, przepraszam was za to. Mm. Jak widzicie, liczba zarażonych rośnie. Mm. Afryka już prawie cała nasza jest. A przepraszam was za to, ale zawracają dupę, za przepraszam. Co pracuję? Mm, mm, o, widzę, że tutaj się dostałem. To jest o, Bliski Wschód. O, właśnie poszliśmy, dotarliśmy też do U S A. Najbardziej takie mm, trudne do zajęcia miejsca to są właśnie Grenlandia, Islandia oraz Madagaskar. O, już nawet U S A, zaję-, znaczy Wielką Brytanię. Jak widzicie, im więcej po prostu miejsc zajmiemy, tym po prostu to coraz szybciej rośnie. A ja może w coś jeszcze pójdę. O, taki pójdę. Albo nie, pójdę raczej w wodę, żeby jak ludzie myją ręce i ogólnie statkami, żeby szybciej zarażać.
Oczywiście, jak widzicie, już pracują, pierwsze kraje pracują nad szczepionką i jak to dojdzie do końca, to niestety zaczną leczyć moich, więc mm, ważną rzeczą jest po prostu, aby jak najszybciej e, zająć jak najwięcej krajów. O, jak widzicie, na Islandia już zajęta. Jak widzicie, to już po prostu lawinowo idzie. E, I tutaj jest taka mapka, w której pokazuje po prostu, które kraje są jeszcze nie zajęte. Amerykę już po prostu mam zajętą, co, praktycznie, bo to U S A, Kanada, Meksyk to jest nie problem. Europa też szybko pójdzie, mm, Azja Południowa i Australia też i zostaje problem właśnie z Grenlandią. Jest, co prawda, najmniej ludzi chyba, ale najtrudniej jest zarazić. Widzicie, Europa znowu daje się zarazić coraz bardziej. Azja, Australia, Bliski Wschód. Pięknie po prostu. Teraz czekam tylko, aż na Grenlandię popłyną zarażeni. Osobiście też pójdę w ten, mm, odporność na opracowania, aby ułatwić po prostu, utrudnić im opracowanie szczepionki. Przynajmniej, jak widzicie, liczba zainfekowanych na świecie już przekroczyła półtorej miliarda. Zaraz dobijemy, teraz po prostu mm, po prostu już masakrycznie to wszystko rośnie. Okej. Widzicie, ciągle coś nowego infekujemy. Nowe kraje. U S A, Kanada jeszcze na przykład się opiera, nie wiem czemu. Tutaj Peru, tutaj znowuż Afganistan chyba. Czekam, aż się pojawimy w Grenlandii. W sumie może abilities na odporność na zimno. I transmisja. Dobra, żeby się roznosiło jak najszybciej. Teraz właśnie pojawia się już problem, że zaczynają opracowywać szczepionkę. Ale czekam, aż mi tutaj popłynie ktoś. Ale widzę, że to może być problem i ta partia się nie uda, więc ja po prostu zaczynam już inwestować w symptomy, które po prostu zaczną zabijać ludzi. Właśnie to jest, tak widzicie, D N A mam trochę odłożone, to pokupuję dużo. Im bardziej, e, śmiertelne jest, mm, dane ten, tym po prostu, mm, tym po prostu więcej potrzebuję. Teraz tylko czekam. O, jest. Grenlandia jest, zajęliśmy Grenlandię, więc chyba cały świat już jest zajęty, oprócz Szwecji, która też niedługo polegnie. Jak widzicie, zaczynają mi się śmierć i Szwecja już też zajęta. Pięknie. Na przykład było mi powiedziane, że w centralnej Europie ludzie... Mm, O, tutaj widzicie, Grenlandia się zaraża. Mam nadzieję, że widzicie, zabiłem już osiemdziesiąt milionów ludzi, ale niestety są miejsca, w których jeszcze zbytnio nie, nie pozarażałem. To może być problem. Pójdźmy trochę może transmisję. O, ptaki. Pta, ptaki tu mocno pójdę i komary, nie? O, to. I zwierzęta. Żeby po prostu jak największą... Mm, po prostu jak najszybciej się roznosili. O, pięknie, to już zajęte. Mm, normal in life. O, z południowej Af-, e, Saud Arabii, czyli po, o, Arabii Saudyjskiej. Mm, po prostu tu pięknie zarażenie rosną. Mm, tutaj też powinno zaraz zacząć rosnąć. Trzeba niszczyć im hope. Tutaj widzę też już zajęte. Nekrotis. Tutaj co? Centralna Europa też rośnie pięknie. Mm, Południowa, <laughs> znaczy Saud Arabia jest e, po prostu anarchia cała już. O, udało się, tak? O, ja mam dużo punktów, więc pójdę w takie coś jak mm, zatrzymanie ich tych badań, po prostu mm, po prostu cofnę im badania, żeby muszą jeszcze więcej napełnić. Pięknie, Grenlandia prawie cała wyginęła już. Problem może być jeszcze tutaj Szwecja i Kanada są takie największym problematyczne, ale widzicie, ludzie zostały już tak naprawdę nie. Zdrowych jest tylko dziewięćdziesiąt osiem milionów, zarażonych dwieście ileś miliardów, mm, a nie, dwieście milionów, a mm, martwych sześć miliardów. Czyli można powiedzieć, że chyba się uda, zależnie czy tutaj będą mm, szybciej rosnąć ci zainfekowani niż e, umierać. Jak na przykład tutaj to jest bardzo miło. O, pięknie. Teraz zostało tylko ups, syndrom combo, nice. Wszystko zależy od Kanady teraz. Bo tak naprawdę to chyba tylko Kanada jest taka najzdrowsza. Jakby po prostu przekroczył jakiś próg, że mi się wydaje, że ta partia będzie wygrana, co mnie cieszy. Mm, widzicie, wiecie, kraje już są powymierane w po części. The Walking Dead combo. I to, a, Walking Dead Syndromes. Mm, chodzi tutaj o to, że jak mamy ileś tych syndromów, jak widzicie, mój wirus o, naprawdę ewoluuje, że mamy jakieś dwa, na przykład to kupimy, tak, tu, tu, to po prostu pojawiają się takie kombosy, które mm, po prostu jakby zwiększają śmiertelność. Ojej, oj. Wszystko zależy od Kanady. Czy się udają zainfekować porządnie, czy wszyscy po prostu e, poumierają. Mam nadzieję, że się uda, chociaż może być ciężko. Szybciej umierają niż się roznosi, kurde.
Posprzedawać te ebola, tak. Spróbuję po, mm, powłączać trochę tego, żeby była mniejsza śmiertelność. Trochę to ryzykowne, ale muszę to zrobić, żeby po prostu był większy, inf- większy odsetek infekcji nad śmiercią, bo tak naprawdę to została tylko Kanada. I to mi się wydaje, że było dobry pomysł, widzicie, liczba zainfekowanych rośnie. Hmm, oczywiście liczba tych, co zmarli, też rośnie. Ale chodzi tutaj w tym momencie o to, że mm, wcześniej, zanim sprzedałem, to było tak, że więcej ludzi mi ginęło, niż było nowych zainfekowanych. Czyli liczba zainfekowanych po prostu malała. Co było po prostu minusem. Teraz jak widzicie, liczba zainfekowanych w samej w samej e, Kanadzie rośnie lawinowo już. Przekroczyliśmy ładny próg. I co za tym idzie, rośnie też liczba zmarłych, ale jak uda nam się wszystkich zainfekować, to już tak naprawdę jest koniec gry. Bo została tylko Kanada, która się opiera. Ja zainwestuję w kolejny syndrom taki już po prostu morderczy, żeby po prostu już szybciej ginęli. Czyli można powiedzieć, że ta partia była dobra, bo udało mi się cały świat zainfekować. No widzicie, że nie ma nikogo już zdrowego na całym świecie. Jak widzicie, przepraszam was za tą mm, ciszę. Widzicie tutaj po prostu liczba zainfekowanych jest już no, po prostu koniec. dwadzieścia trzy miliony ludzi zostało. Wszyscy są zainfekowani. Teraz po prostu czekam, aż oni poumierają. Oczywiście, że zobaczę w ogóle na świat. Jedna granica otwarta, nie, jedna zamknięta granica. Trochę za późno. Jak widzicie, Kanada tylko została i to jest po prostu czekanie. Ciekawe jak mi się, w jakim okresie. Um, gra ta kosztuje dwadzieścia euro, ale zapewnia masakryczną ilość zabaw, bo jak widzicie mamy pełno różnych mm, plag do wyboru, w tym wypadku ja gram wirusem, jak pamiętacie. I po prostu każda inna ta plaga w, mm, jest po prostu innym wyzwaniem. Na przykład wirus, który sam ewoluuje i to dość szybko. Oczywiście bakteria też ewoluuje. Mówię tylko na przykładzie tych dwóch. Anti-Hope Mutated, no. Widzicie, ciągle ewoluuje, że zwiększa się śmiertelność. Oczywiście wirus jest trochę takim można powiedzieć, ciężkim. A, kolejna rzecz. Jak widzicie tutaj te takie czerwone linie, to są, chodzi o to, jak nasz wirus, nasza plaga się po prostu rozwijała. Mm, Zaraz będzie podsumowanie. Widzę, że też ten filmik trwa dwadzieścia pięć minut, to Anti-Hope to destroy human. Aha, na przykład to jest taki jest news. Takie newsy to są naprawdę fajne, że gdzieś trzęsienie to jest taki naprawdę miły smaczek, że e, anti-hope, e, że niszczy świat. E, ostatni ludzie wiedzą, że po prostu czekają, oglądają po prostu koniec świata. Gra niby ukrywo jest naprawdę mega. Tak jak oglądacie, to naprawdę jest tak jakoś ciekawo nie prowadzę, ale po prostu gra zapewnia no, bardzo dużo ten. Jak widzieliście właśnie, New Plague. Fungus, uuu, nice. Ile dni? tysiąc czterdzieści osiem. I tutaj na przykład widzicie, jak się rozwija nasza plaga. Można tak po prostu um, zauważyć. Oczywiście mm, po zakończeniu mamy tak albo Wiktory, albo coś tam jest podsumowanie, że ile nam to czasu zabrało, jaki to był poziom trudności, jaki postęp. Szczepionki u mnie naprawdę mało, bo dwadzieścia pięć procent tylko. E, tutaj jaki mieliśmy nacisk na odnogę, e, jaki typ plagi i game typ, to nie wiem jeszcze, bo to jest jeszcze alfa. Jak widzicie, najpierw zająłem po prostu południową, środkową Afrykę, później zacząłem się na całą Afrykę. Poczekam jeszcze Sybir. Później w Afryce zaczął po prostu lawinowo już to rosnąć i zaczął się przenosić do Brazylii, Brazylia, Japonia. Powiem wam, że gra jest naprawdę fajna. Dobra, exit. Zobaczmy jeszcze tego grzyba, co właśnie odblokowałem. Oczywiście gra posiada jakiś tam multiplayer, ale jeszcze nie jest dostępny. Oczywiście fajne też jest, że mm, mamy możliwość mm, mm, zapisania gry, więc na przykład jesteśmy w trakcie jakiejś plagi i musimy iść, to po prostu zapisujemy grę. Jak widzicie, teraz ja odblokowałem grzyba. U, fajnie wygląda. Grzyby mają, a, że po prostu podróżują na dalekie dystanse bez jakichś tam specjalnych o, Co? O, fungus, okej. Ja se zagram teraz Insert Gena, Up Boosta, Darwinis, Increase the Chance. O, to się przyda też. Oczywiście tu muszę, wiecie, po prostu przechodzić grę, żeby nowe poblokowywać. To jest ten, że ile mamy genów odblokowanych i ile plagi odblokowanych. E, mam nadzieję, że no grę, jak ktoś lubi takie gry, to może albo poczekać na jej rozwój, albo już kupić. Gra jest naprawdę fajna, dostarcza dużej dawki zabawy. Oczywiście nie za każdym razem się udaje mm, ukończyć grę. Ja, mnie na przykład za szóstym razem udało się dopiero bakterię, a za drugim teraz wirus. Teraz będę oczywiście grzyba męczył, żeby jak najwięcej tych e, wszystkie mm, dwa, może oprócz dwóch ostatnich odblokować. U, early analysis suggests extreme regenerate. U. Kurde. Na, ale powiem wam, że gra jest naprawdę mega. Ale to by było już wszystko, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Hejka, cześć.